Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. W ten piątkowy poranek chciałbym zaprosić Was do Ewangelii Mateusza, do szesnastego rozdziału, pierwsze cztery wersety. Podeszli do niego faryzeusze i saduceusze. Chcieli go wystawić na próbę, dlatego prosili, by w ich obecności dokonał jakiegoś znaku świadczącego o tym, że ma moc pochodzącą z nieba. Jezus zaś odpowiedział: gdy nastaje wieczór, mówicie, będzie bezchmurny dzień, bo, nie, bo niebo się czerwieni. Rano mówicie, zanosi się na deszcz, niebo zaczerwienione i robi się pochmurno. Z jednej strony potraficie wyciągnąć wnioski z wyglądu nieba, a z drugiej nie umiecie pojąć znaków czasu. Pokolenie złe i cudzołożne szuka znaku, lecz znak nie będzie mu dany, poza znakiem Jonasza. Z tym ich zostawił i odszedł. Ci faryzeusze i saduceusze z pewnością wiedzieli o cudach, których dokonał Jezus. Nawet jeżeli może żadnego nie widzieli na własne oczy, to na pewno słyszeli. W ten sposób poddają próbie Jezusa. Myślę, że gdybyśmy byli w miejscu Pana Jezusa, to od razu byśmy dokonali wielu znaków i cudów, aby uwierzyli w to, że jesteśmy Synem Bożym. Myślę, że dokonalibyśmy takiego cudu, który przez cały dzień mogliby dokonywać, mogliby swoimi oczami oglądać, którego dokonał Jezus. Ale nie jesteśmy w tym miejscu. Jezus taki nie był. Nie daje im żadnego znaku, a wręcz przeciwnie, nazywa ich obłudnikami, cudzołożnikami, pokoleniem złym. Potrafi, potraficie rozeznać, zobaczyć znaki nieba i przepowiadać pogodę, ale nie jesteście w stanie odczytać znaków czasu? Wiecie, z tego fragmentu płynie też lekcja dzisiaj dla nas. Czy potrafimy mieć oczy szeroko otwarte, aby widzieć znaki czasu, w których żyjemy? Czy dostrzegamy znaki czasu? Czy potrafimy zobaczyć, co jest od Boga, a co nie jest od Boga, od fałszywych nauczycieli? Czy potrafimy w tych znakach czasu, które dzisiaj mamy, odczytać moment, w którym się znajdujemy jako Kościół? Zobaczcie, że Pan Jezus powiedział im, lecz znak, znaku nie będzie poza znakiem Jonasza. Jezus nawiązuje tutaj do swojego, do swojej śmierci i zmartwychwstania. Do tego, że to będzie znak tego, że Mesjasz przyszedł na ziemię. Tak więc Jezus umarł i to był rzeczywisty znak. Ale po trzech dniach zmartwychwstał i ożył. A więc kolejny znak świadczący o tym, że to jest Mesjasz. I dzisiaj warto sobie zadać pytanie, gdzie jesteśmy?
Jeżeli dostrzegamy znaki czasu i przechodzimy te wszystkie doświadczenia, próby i, i burze w naszym życiu, to możemy być pewni tego, że jesteśmy uczniami Chrystusa, jesteśmy naśladowcami Chrystusa. Jezus od nas oczekuje tego, żebyśmy słuchali słowa, żebyśmy wierzyli, żebyśmy pokutowali, żebyśmy Go naśladowali, żebyśmy rozpoznawali znaki czasu, w których przyszło nam żyć. Radości w Panu. Do usłyszenia w słowie na dobry dzień w poniedziałek. Dzisiaj zapraszam Was już na niedzielne nabożeństwo, na transmisję o dziesiątej trzydzieści z naszego kościoła, a również przy okazji zapraszam, jeżeli będziecie mieli ochotę na spotkanie, na konferencję do H W E Myszków. Jutro od dziesiątej będę miał tam przywilej też usłużyć wśród innych prelegentów, więc jeżeli jesteście z okolic i, i macie czas, to serdecznie zapraszam. Radości Panu, błogosławionego weekendu.